Ciekawostka. Od jakichś dwóch miesięcy, może dłużej, w ogóle nie mam ochoty na śniadania. Na stałe, na taki stały posiłek. Stały pokarm. <laughs> Więc yy, napisałam właśnie do Kasi, że ja nie mam ochoty rano jeść, ale możemy zastąpić to po prostu koktajlem. I koktajl mi wchodzi. Więc no ponad dwa miesiące jakoś ja na śniadanie piję koktajl. A potem dopiero na drugie śniadanie zjadam sobie kanapeczki z łososiem, albo z jajecznicą, albo właśnie z jajkiem i pastą z awokado. Natomiast na śniadanie już od dłuższego czasu u mnie koktajl i to się u mnie mega sprawdza. On mnie nasyca na dosyć długo. Mm. No po prostu nie wiem, mam takie uczucie, że nie mogę przełknąć rano. Ani żadnej owsianki, ani gryczanki, ani kanapek, nic. Więc u mnie się sprawdza koktajl. To Wam dałam ciekawostkę. Myślę, że ta ciekawostka zmieni całe Wasze życie. <laughs> Już. Wasze życie już nigdy nie będzie takie samo. <laughs> Jezu, humorek i energia z rana to jest po prostu hit u mnie. Jestem ranny ptaszek. Moje dziecko ma to po mnie. Zdecydowanie. Szósta rano, oczy jak pięć złotych i po prostu tysiąc słów wylewa się z Ariunci. No ona jest fajna pod tym względem, więc ona y, mnie budzi. Um, no tak, wstaję ostatnio szósta, szósta trzydzieści. Um, no więc życzę Wam energii na ten dzionek, pozytywnej i działamy. Wczoraj wstawiałam właśnie ten filmik taki, że sprzątam w kuchni i dostałam dużo takich komentarzy. Matko Boska, to tę kuchnię doprowadzasz do takiego stanu! <laughs> Jak tak można? Więc <clears throat> zazwyczaj jak nagrywam właśnie coś w kuchni, to tak wszystko zrzucam w jeden kąt. No i to tak wygląda przerażająco, moje drogie panie. Ale no nie, na przykład to jest e, od wczoraj wieczór, czyli po kolacji nie sprzątaliśmy. No i dzisiejszy poranek coś tam właśnie nagrywałam, więc e, tak to wygląda. No tak, no. Moje drogie panie, tak wygląda życie. Jak się nie sprząta co chwilę, to po prostu tak wygląda. Rzeczywistość jest brutalna.